Nie. Cześć kochani, dawno mnie nie było. Weekendowe prace ogrodowe. Kochani, robiliśmy w tym roku tak samo jak i w tamtym. Eee, marchewkę na taśmach, ale w tym roku niestety lipa totalna. Zobaczcie. Co, gdzie, nie gdzie. Który nie, niektóre rządki trochę lepiej, ale ogólnie bardzo słabe wschody. Zastanawiamy się z żoną, czy jest sens robienia tego na, na tych taśmach. No ale dosiane, może coś wzejdzie. Kochani, tutaj zaczynamy już ściółkować trawą. Koszenie w toku w tej chwili. Fasolka w tym roku przykryta fizeliną ze względu na to, że co roku mamy problem, nawet jak wzejdzie fasolka jakaś, to po prostu liście zostają, nie wiem, objedzone, czy, czy ptaki wydziobują, nie wiem, co się z nią dzieje, ale w tym roku przykryliśmy fizeliną, jest, tro-, jest trochę lepiej. Ogórasy już wyściółkowane. O, dopiero wschodzą co niektóre, są większe sztuki. Te większe siane dużo wcześniej, a te mniejsze dosiewane, bo niestety wschody bardzo, bardzo kiepskie. Tam żonka, zobaczcie, nie będę... O, pieli. Pieli biust sobie zagląda w biust. <laughs> Pieli nasze buraczki. Tu jest odmiana, którą e, w sumie nikt nie poleca na żadnych kanałach. Zero o niej słuchu, a gdzieś wyczytałem, że odporna na tego chwościka. Niestety tak odporna, że pożal się Boże. Chyba już ta, bo tu chyba jest to polski, albo czerwona kula. Prawie, chyba nawet lepiej, lepiej, lepsza ta czerwona kula. Dobrze, kochani, tu już było raz ściółkowane trawą. Tutaj mamy czerwoną cebulkę z dymki. Powiem wam szczerze, to cały zagon, jak się nie mylę, tak żono? Tak, cały zagon czerwonej cebuli. O, wyściółkowana. No, mimo ściółki, wiadomo, chwasty przerastają, ale nie w takiej ilości jak...
No nie była jeszcze pielona.
A, i nie była pielona od posadzenia, tak? No to zobaczcie.
Tylko wysyłkowana kiedyś szczypiorek troszkę odrósł.
No. Także naprawdę ślicznie, moim zdaniem. Co, gdzie, nie, gdzie jakiś tam chwaścik, to to jest chwila, moment i wypielone, naprawdę. Pomidorki, kochani. To najbidniejsze z moich pomidorków. Ledwo je widać. Ledwo, ale już, już się wzmocniły. Już zaczynają mieć piękne
Miały być
Zielone liście. No, żona mówi, że miały iść do wyrzucenia, ale znalazła jednak im jakieś miejsce. Koper. Kochani, mimo że mszyc jest sporo w tym roku, to koper jest bez mszyc, o dziwo. Tutaj o, następne pomidorki, już ładniejsze. W tym roku mamy cztery chyba odmiany pomidorów, a może pięć. Jedne to te Tigirella. Ze względu na ich plenność wzięliśmy, no bo naprawdę bardzo łatwo zawiązują owoce. To jest jedna sprawa i mają ich bardzo dużo. I ja, jeżeli ktoś robi przeciery czy coś, to bardzo polecam. Naprawdę bardzo. Tutaj groszek zielony, też jeszcze nie opielony, ale już wyściółkowany. I widzicie, tam gdzie jest grubiej ściółki, tam nie wychodzą chwasty. No oprócz może skrzypu, bo skrzyp to skrzyp. Eee, co tu jeszcze? Pietrucha. Pietrucha dopiero co wyściółkowana. Całkiem ładne wschody, naprawdę, siana z ręki. Eee, kochani, tutaj porzeczka. Porzeczka, powiem wam szczerze, no tutaj wygląda ładnie. To jest chyba, ta to chyba biała. Tutaj chyba jest czerwona, ale ogólnie powiem wam szczerze, to są ogrody działkowe. Tu powinno być zapylaczy od groma. Tu ludzie powinni dbać o to, żeby chemii stosować jak najmniej. No wiadomo, że nie zawsze się da nie stosować, ale stosować jak najmniej. Ale tych owadów jest jak na lekarstwo. Zobaczcie, jeżynka. Były piękne, długie pędy. Myśleliśmy, że w tym roku będzie ich od groma. Wszystkie wymarzły. Wszyściuteńkie. Idzie od początku, w tym roku zero jeżyn u mnie. Kapusta. Tam dwie białe, reszta czerwone. Czerwona, wolimy czerwoną na sałatki. Zobaczymy. No, trochę nam ślimaki tutaj mącą. Zobaczmy teraz drugą stronę. Na drugiej stronie zacząłem już palikować pomidorki. Te są najładniejsze. Tutaj żona chyba najładniejsze krzaki wybrała. Całkiem, powiem wam szczerze, ładnie. W tym roku próbujemy też cebulki szalotki. O, tu mamy jeden rządek jej. Taka fajna, dziwna. Parę główek z jednego tego wychodzi. Nie to, że jedna, ale my zobaczymy. Jeszcze nie jadłem chyba takiej cebuli. Spróbujemy, zobaczymy. Czosnek. Czosnek jak to czosnek, nie kwitnie, trochę żółknie, ale to chyba tak czosnki mają z tego, co gdzieś tam na jakimś kanale oglądałem.
Aronia, mimo że jest niziutka, malutka, wycięta w pień, tutaj kupę odrostów, trzeba to też wyciąć, nie chcemy takich krzaczorów, to będzie miała naprawdę, naprawdę przyzwoity plon. Dobra, zapauzuję, przejdźmy na drugą stronę. A oto mój mały foliaczek. Kret nam tu strasznie ryje. Próbujemy nowej metody. <laughs> Zbieram swój własny mocz w domu w butelkę, wystawiam na balkon zakręcone i będziemy próbowali własnym moczem wygonić go. Zobaczymy, czy to poskutkuje. No, zobaczcie, jakie kretowisko tutaj. O. Tu jest problem z ślimakami przede wszystkim. No ściółka jest, ta, jest bardzo dobra na wszystko, ale niestety jeśli chodzi o ślimaki, no to kryją się pod nią i pod tym kątem no niestety o, zawodzi, tak? E, więc planujemy tu z żoną na razie usunąć tą ściółkę, położyć deskę jakąś zwykłą, e, taka pułap, taką pułapkę zrobimy, czy nawet parę desek i co jakiś czas przychodzić i zbierać spod tej deski te ślimaki. Jak zobaczymy, że już pod tą deską nie będą się ślimaki zbierały, no to wyściółkujemy z powrotem trawą. Gdyż uważamy, że to jest super metoda. Tutaj, kochani, pigwowiec japoński przesadzany. No w tym roku nic z niego nie będzie, prawda? Ale, ale ładnie się przyjął, wyściółkowany. Nie chcemy tutaj, trzeba go jeszcze troszkę dopielić, bo gdzieniegdzie widzę trawsko wyrasta. Dobra. Idziemy na drugą stronę. A, tu jeszcze truskaweczki. Truskaweczki odmiany Albion, kwitnące cały rok. Powiem Wam szczerze, że jest fajne, bo kwitną cały rok, ale ich smak jest nie taki, jak powinien być moim zdaniem. Porzeczki i porzeczki na pniu i agreścik. Agreścik pięknie zaowocował. Tu czerwona porzeczka też. A niestety ten krzak czarnej, nie wiemy co się stało. No usechł. Tutaj posadzony albo czerwony, albo żółty. Tu tak samo parę owocków będzie. Ta czarna przetrwała. Kochani, tu Wam pokazywałem w tym roku. Zbierałem liście, wysypywałem tu w tą aronię. Trochę przysypywałem e, tym, co mi zostało z przesiania kompostu. I zobaczcie, jak to wygląda na spodzie. Gdzieniegdzie coś tam przebija, ale to, to maleństwo, nawet chyba sałata tutaj <laughs> rośnie.
Ops, niech sobie rośnie. Kochani, w tamtym roku na jesień posadziliśmy nektarynę, jabłoń i dwie brzoskwinie. W tym roku straszna lipa. Nie polecam, chyba że to po prostu chodzi o ten rok, że o tą zimę, że była taka dosyć sroga. Ale nie polecam drzewek sadzić na jesień. Uważam, że chyba, że dużo lepiej posadzić drzewka na wiosnę. Wszystkie drzewka, które my sadziliśmy na wiosnę, wszystkie pięknie rosną i nie było z nimi żadnych problemów. A tu o, cały pień pusty, tu od dołu odbija, to jest brzoskwinia w odmianie chyba Inka, nie, harnaś. Tu zobaczcie jabłoń. To jest jabłoń, zaraz się żony spytam, czekajcie. Jona Gold. W odmianie Jona Gold. Tak samo posadzona na jesień. Odbija na szczęście tu od dołu. Będziemy się starali. Dobrze, że z dwóch stron ma gałązki, także tam miejmy nadzieję, że jak utniemy przy pniu, to nam później pozalewa to korą i będzie ładne drzewko. No ale no zobaczcie, lipa totalna. Tu następna brzoskwinka, tu właśnie jest Inka. Tutaj, kochani, coś tam wypuściła, ale już więdnie. Lipa z tego będzie. Także będziemy musieli prowadzić drzewko od nowa, od początku. Bo tu, jak widać, o, wypuszczają nowe pędy. Trzeba będzie ją tam ciachnąć. Nie wiem kiedy jeszcze. Na razie zostawiamy, bo tu wydaje się żywa. Nie wiem dlaczego nie odbija. Lecimy dalej. Tu nektarynka. To samo co z brzoskwiniami. Nektarynka Harko. Tragedia moim zdaniem. Też tylko przy samym dole wypuściła kłącza. Też od, jakbym powiedzieć, od zera musimy ją prowadzić. W tym roku mieliśmy też problem z brunatną zgnilizną drzew pestkowych. Tu parę gałązek nam pousychało, ucięte. Tu jeszcze nawet, widzicie, nie mieliśmy maści. Trzeba to niżej jeszcze uciąć. I taka żywiczka. Eee, oczywiście na drzewkach od groma mszyc. No ta na tym jeszcze w miarę. Tutaj, o proszę. Mszyca na mszycę i mszycą pogania. Trzeba chyba usunąć tą całą gałązkę i się nie bawić w opryski tego drzewka. Chyba że jakieś prewe... Ale tu już o następne mszycki, mszyczki. Tragedia.
Ech. Czereśnia, reginka też mszyce już zaatakowały. No musimy no niestety chemią to popryskać. Nic z tym nie zrobimy, ale oczywiście wieczorem, późnym wieczorem, jak już nie będzie pszczół i innych zapylaczy. Kochani, jagody, oj, borówki amerykańskie w tym roku, w tym roku przepięknie. Owocu naprawdę dużo, nawet na tych dwuletnich. Nawet więcej pewnie, zobaczcie tam. Naprawdę, jeżeli z tego wszystkiego będzie owoc, a zapowiada się, że będzie, no to będziemy z żoną bardzo zadowoleni. Zadowoleni. Kochani, jeszcze z innych uszkodzeń mrozowych w tym roku, jakie nas tu spotkały, to wszystkie winorośla, które już chciałem prowadzić, już puścić na pień stały, wszystko mi pomarzło. Oczywiście odbija to wszystko tam od dołu, wszystkie sadzonki, ale no ale no myślałem, że już no, no rok w plecy mam przy tych winoroślach, co tu dużo mówić. Jedyny owoc w tym roku, który chyba dopisze nam, znaczy nie jedyny, borówka też, ale zobaczcie, czarna malina. Czarna malina normalnie. Zrobili, zrobiłem tu jeszcze takie podpory, jak widzicie. Z tamtej strony będzie to do winorośli. Tu właśnie do tej czarnej malinki. W tym roku też widzę, spróbujemy żółtej, jak ona smakuje, bo jeszcze nie próbowaliśmy. Także tej czarnej malinki troszkę będzie. Jedyna odmiana, która z jeżyn bezkolcowych, to ta tutaj na takich krótkich pędach, co nie wypuszcza takich długasów. Tutaj jakieś kwiatki są. Dobrze. <laughs> Czereśnia wiśnia miała kupę kwiatów, ale owoców już jest nie za wiele. Nie za wiele. W tym roku rdza gruszy trochę odpuściła. Jeszcze coś tam jest, ale, ale to już nie tak jak w tamtym roku. Tu coś się zadziało, nie wiem co. Weźmiemy ten liść, usuniemy. Ziemniorki sobie też tu rosną, jak w tamtym roku. Tu zrobiłem też, będą to podpory do winorośli. Drut muszę przesadzić. A to moje selwa, sejwalki muszę pousuwać w tym grono, grona, bo na tych nie chcę, żeby mi jeszcze owocowały. Tam taki maluszek. Powoli, bo muszę to opielić przede wszystkim. Dobrze, kochani.
Zobaczcie. To wszystko, jak zobaczycie takie liście na porzeczkach, to to jest mszyca. Mszyca straszliwa, żółta jakaś taka. Dzisiaj wieczorem będziemy to wszystko pryskać. Tutaj właśnie zero było zapylenia. Były puste szypułki bez żadnego owocu. O, tu jest jakiś owoc, widzicie? Jeden, jedyny. Chyba. No lipa straszna. Czarnych porzeczek będziemy się pozbywać. Musimy znaleźć jakąś dobrą odmianę. Posadzimy, znaczy pozbywać tych krzaków, bo czarną porzeczkę chcemy. Lecimy dalej. W tym roku uprawa w skrzynkach. Sobie tak wymyśliłem. Poziomeczek. Już wyściółkowałem je. Tutaj w ogóle nie było ściółki. Tu, gdzie nie było ściółki, to jednak słabiutko te poziomeczki rosły. Małe skrzynki, mało wilgoci. Skrzynia wyłożona jest agrotkaniną. No a tutaj było ściółkowane od początku i zobaczcie. No zobaczcie. Tu dużo większa. Tutaj ściółkowałem igliwiem świerkowym. Już słabiej, bo to za cienka warstwa tego igliwia. Ale, ale też e, krzaczki, poziomki całkiem ładne. Co tu jeszcze wam? A, z nowości to dosadziliśmy borówki. A tutaj żona jednak stwierdziła, że woli borówkę niż, niż hortensję. Oprócz boróweczek, te, bo ta borówka to odmiana Elliot, taka trochę późniejsza. No zobaczymy. Tu wszystkie krzaki chyba się przyjęły. Tutaj z jednym mamy problem. Nie wiem, co tutaj jest grane. A widzicie? Ale może, nie wiem, czy to tam ten czerwony pędzik, czy to też boróweczka. Mam nadzieję, że boróweczka. Niech wyłazi. A oprócz tych boróweczek są tutaj także żurawinki. Cztery krzaki. O, widzicie? Z tej strony. O, krecior znów rył. O. No zobaczymy, czy damy radę sobie z, z żurawinką. Mój to jest mój z nasionka wyhodowany rabarbar. Zobaczcie, piękne, grube pędy. Muszę go chyba trochę porozsadzać, bo tu chyba trzy krzaki w jednym tym. Jak zauważycie, że wypuszcza kwiat, to od razu go urywajcie. Widzicie tam? Ja od razu urwałem. Tu hortensyjka. Tu o, bieduczek.
Powojnik. Trzeba go tu będzie jakoś przywiązać. Chrzan. Też pięknie. Kochani, z nowości jeszcze tutaj żona. Choć mówiłem jej, żebyś żeby moglibyśmy coś takiego posadzić. Jak ja mówię, to ona mówi nie, ale jak sama znajdzie, to mówi tak. I tutaj mamy aktinidię, czyli mini kiwi. Trzy sadzoneczki wsadzone. Podpora będzie. Jest tu. Tu jeszcze tylko druty muszę przepleść. Jakieś zakotwiczenia w ziemi do tych drutów.
Wzajemnego planu.
Aktinidia, czy nie można trzymać jednego krzaka, nie jest samopylna, potrzebuje drugiej odmiany, żeby, żeby się zapyliła. Podobno do pierwszego owocowania trzeba czekać aż trzy lata. No ale poczekamy, tak? Wszystkie nasze rododendrony, które próbowaliśmy uratować, niestety padły. Pozbyliśmy się. Nie będziemy się z tym męczyć. Kochani, to taki update z dzisiaj. Dziękuję wszystkim za obejrzenie. A, jeszcze chciałem powiedzieć, że to jest... Ja to taki, taki vlog robię. Jak to, co i jak tutaj nie wiem, czy jakieś tre-, treści merytoryczne będą Was zaciekawiały. No niektóre może tak, ale głównie robię to, żeby pokazać, co tam u mnie na tej działce rośnie, jak rośnie, czym podlewam może, jakie gnojówki stosuję i tyle, no. Dobra, pozdrawiam wszystkich, kochani, i do usłyszenia w następnym filmie. Cześć!